Jo, witam z powrotem, a dzisiaj rysujemy jedzenie. Okej, więc skoro dzisiaj rysujemy jedzenie, to zacznijmy może od czegoś, co wiąże się aktualnie z tematem, a dany temat, no, no, no święta Bożego Narodzenia, więc co by tutaj narysować? Narysowaliśmy pierogi. Zaczynamy od pierogów i o mamciu chyba odkryłam kolejny z moich powołań, ponieważ jednym z moich powołań stało się ostatnio, e, nie wiem, gotowanie. Chociaż też nie do końca mi to idzie, aczkolwiek skoro już wam mówiłam, że ostatnio zaczęłam gotować, no to chyba przydałoby się poprzeć to jakimiś faktami. Nie, nie. <laughs> Po co jakieś fakty? Możemy rysować pierogi. Więc zaczęłam troszeczkę eksperymentować z brushami, ponieważ teraz używam znowu innych bruszy i zauważyłam, że za każdym razem, kiedy używam innych bruszy, moje rysunki wyglądają inaczej. W sensie ja wiem, że to jest jedzenie, więc to będzie wyglądało inaczej niż moje zazwyczaj rysunki, ale rysujemy pierogi, ponieważ jest to tak troszeczkę dla mnie, przynajmniej w klimacie świątecznym. Uwielbiam pierogi, zwłaszcza na święta, takie podsmażane albo takie w barszczyku, Boże Święty. Tak, fanka pierogów, ulubione oczywiście z kapustą grzybami. Także wow, zobaczymy, jak będzie w tym roku, ponieważ nagrywam, jak widać, jeszcze przed świętami. Nie mam bladego pojęcia, kiedy ten odcinek wyjdzie, aczkolwiek jest bardzo możliwe, że jest to ostatni odcinek w tym roku, więc wiecie, haha. Jeżeli faktycznie tak jest i jest to ostatni odcinek w tym roku, to chyba wiecie, czego możecie się spodziewać na sam początek następnego roku, prawda? Podsumowania rysunkowego. Więc będzie zabawnie, chyba, mam nadzieję. Także rysujemy pierogi, tak? Jak już wspomniałam, moje ulubione są oczywiście z kapustą grzybami. Nie wiadomo, z czym są te pierogi, ponieważ te nie są rozwalone, wiecie, jak zazwyczaj za bardzo wam się przyklei pieróg do patelni, to on potrafi się po prostu rozerwać. To są śliczniusie, piękniusie i są one smażonymi pierogami, ponieważ no takie lubię. <laughs> Więc postanowiłam zrobić tak, żeby troszeczkę one się faktycznie jakby świeciły od tego tłuszczyku, czy tam oleju, czy oliwy, na której one były smażone. Nie, może nie dodawajmy do tego boczku. Stop, stop. Ja wiem, że mam w lodówce i muszę go zużyć, aczkolwiek to nie jest moment. Narysowałam również krzywy talerz. Nie do końca idzie mi jeszcze rysowanie talerzy, aczkolwiek wiem, że powinnam użyć tutaj po prostu lassa w kształcie elipsy, nie? Zaznaczenia elipsowego. I byłoby znacznie, znacznie prościej, znacznie, znacznie lepiej. Także to są pierogi i jak widzicie, przechodzimy powoli do następnego rysunku i będzie nim tu, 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 szarlotka. Szarlotkę również uwielbiam, ona strasznie mi się kojarzy ze świętami, ponieważ moja babcia robi taką dobrą szarlotkę, Matko Święta, uwielbiam ją. Więc rysujemy jeszcze szarlotkę tak w świątecznym, przynajmniej dla mnie świątecznym klimacie i to było cięższe niż rysowanie pierogów, ponieważ szarlotka ma tę, tą całą kruszonkę, ma to te kawałki jabłka w tym Nie farszu, tylko no głównej części ciasta jest jabłko, prawda? No i tam jest taki mus troszeczkę, taki ogólnie kawałki jabłka również, więc mam nadzieję, że to jako tako wyjdzie. Więc, jak zauważyliście, rysuję troszeczkę w inny sposób niż rysowałabym normalnie, ponieważ mam zaznaczony cały obszar, na którym będę rysować. W tym przypadku jest to cała szarlotka. Używam tego brusha, który po prawej stronie... A nie, ja wam zasłaniam, dobra, przesuńmy się. Jak widzicie, jeżeli rysuję na czymś, co ma transparentne piksele, czyli nic nie jest tam już na, jeszcze narysowane, to ten brush ma całkiem dobre krycie. Natomiast jeżeli rysuję po czymś, co już ma na sobie piksele narysowane, czyli powiedzmy po tym żółtym cieście kruszonki, to wtedy to się bardziej blenduje i muszę mocniej przycisnąć. Dobra, wracam. I to jest inny brush. Użyłam go również do moich pracek świątecznych, w sensie no świątecznych, z rysowania na wyzwanie rysunkowe, które aktualnie jeszcze trwa do Wigilii. Po Wigilii nie mam bladego co pojęcia, co będzie, <laughs> więc no, nie jest to jeszcze na YouTubie, gdyż ponieważ wyzwanie wciąż trwa, na YouTubie pojawiają się podsumowania wyzwań. No, używam troszeczkę innej techniki, jak widzicie, jest to bardziej taki painting i naprawdę, naprawdę staram się bardziej teraz iść w ten painting, żeby nie używać pięćdziesięciu trybów warstw. Ja wiem, że ja się śmieję z tego, co było x miesięcy temu i teraz już nie używam aż tylu warstw, bo kiedyś faktycznie używałam stu dwudziestu warstw, osiemdziesięciu, coś w ten deseń, a teraz mieścimy się do dwudziestu i w tych rysunkach jest tych warstw jeszcze mniej, ponieważ teraz będziemy rysować trzeci rysunek i jest to sugestia właśnie z naszego Discorda, ponieważ zaczęłam rysować takie ej ziomki, co jeszcze narysować? Croissanta z pistacją. Okej. Croissanta z pistacją. E, jak sobie życzycie, voila, będzie croissant. Także rysujemy tego croissanta, teraz go w ogóle obrysowuję tym właśnie zaznaczeniem, żeby nie wychodzić za linię, ale żeby to miało taki vibe takiego malowania, ale jednocześnie takiego trochę digitalowego, nie wiem. Ja nie mam bladego pojęcia, co robię rysując jedzenie, ponieważ zazwyczaj nie rysuję jedzenia i to jest moja wymówka na ten filmik. Hej ziomki, ja nie rysuję jedzenia. Szczerze mówiąc, to nie pamiętam, kiedy ostatnio rysowałam jedzenie. To mogło być parę lat temu i to jeszcze na kartce w szkicowniku, więc to pewnie wyglądało źle. Jezu, jak mi wieje za oknem, jeżeli mi zwieje, po prostu nie wiadomo co to, I don't know. Ale potrzebuję herbatki, bo tak dużo gadam. Wydaje mi się, że szybko mówię. Potrzebuję, potrzebuję tak. Do wszystkich pytających się, jaka to była herbata, to była taka herbata, więc, więc tak, została mi ostatnia, więc git. Odlatuję. Rysowanie croissanta, croissanta, croissant ciasto francuskie. To było o tyle ciężkie, że jest to ciasto francuskie i ciasto francuskie ma dużo warstw, nie? Więc o ile rysowanie samego croissanta nie było złe, tego po lewej, to rysowanie przekroju tego croissant jedna wielka tragedia. Ja wiem, że to nie wygląda dobrze, ja wiem, że to, co wypływa z tego croissanta, ta pistacja. Jeżeli będę źle mówić słowo croissant i będziecie na mnie krzyczeć w komentarzach, bardzo dobrze krzyczycie na mnie w, ten, w tej kwestii. W sumie to ja nie wiem, jak się mówi. No ale dobra. Głównie maluję, jak widać, nie? Jest git, jest progres, to jest mój charakter development w tym roku. Więcej malowania i w ogóle zaczęcie rysowania jedzenia. E, widać, którą częścią ciała myślę. Moim żołądkiem. Tak. Uwielbiam to, naprawdę. Okej, lecąc dalej. Miałam troszeczkę problem z dobraniem koloru tego, tej polewy pistacjowej, tego kremu pistacjowego. Potem oczywiście stwierdziłam, że skoro narysowałam, to, to muszę, to muszę zjeść i, i, i poszłam, kupiłam sobie krem croissanta pistacjowego. Jej. Wygląda oczywiście gorzej niż to, co narysowałam, no ale zawsze tak jest. Na reklamę wszystko to całe jedzenie wygląda tak cudownie, tak pięknie, a przychodzisz, kupujesz i jest takie uj, uj. Hmm. No cóż, tak niestety jest. To, co rysuję, to też jest wyidealizowana wersja jedzenia, aczkolwiek niewykluczone, że część faktycznie rzeczy tak wygląda. Aczkolwiek jak ja gotuję, nie wygląda to aż tak dobrze. W sensie widzieliście w poprzednim odcinku, jak wyglądało moje jedzenie gotowane przeze mnie, w sensie nie do końca gotowane, no ale wiecie, o co chodzi, ryż był gotowany. Także na samym końcu, żeby zrobić lepszy cień, użyłam trybu warstwy Color Burn, więc przez sekundkę dosłownie wyglądał ten croissant tak trochę dzi- dziwnie, a potem zmniejszyłam widoczność warstwy i wyszło bardzo ładnie, jakby to był ładny cień, więc uważam, że to jest plus. I na samym końcu, żeby te kolory były żywsze, ponieważ wydaje mi się, że ten brush po prostu tak trochę wybiela te kolory, to dodałam jeszcze overlaya, żeby te kolorki były żywsze i to wyglądało bardziej smakowicie. No i wyglądało smakowicie. <laughs> Jakby jestem zaskoczona, że to rysowanie jedzenia faktycznie idzie w dobrym kierunku i faktycznie umiem narysować jakieś jedzenie. E, oczywiście korzystam ze zdjęć referencyjnych, po prostu odpalamy Pinteresta. Jeżeli teraz Pinterest będzie zasyfiony jedzeniem, to będę rysować więcej jedzenia, bo naturalnie podwiną mi się rewki pod ręce, ale no wiecie, jedzenie. Kto nie lubi? No ktoś na pewno nie lubi. Oczywiście każdy ma inny gust, każdy lubi inne rzeczy jeść. Znam osoby, które nienawidzą smażonych pierogów, a uwielbiają gotowane pierogi, więc co kto lubi, nie? Natomiast ja nienawidzę rysować makaronu. Jak mogliście się spodziewać, to nie jest clickbait, ponieważ ja clickbait, clickbaitować, o no no, nie wolno. To moja duma na to nie pozwala. Także rysujemy makaron, ponieważ ktoś zasugerował mi, że skoro jestem jednym studentem, to powinnam narysować zupkę chińską. Dobra, na narysujmy zupkę chińską. Nienawidzę rysować makaron. Nienawidzę, to jest tak powtarzalne i musisz robić te kreseczki i kreseczki i kreseczki i kreseczki. Po prostu rysik się rozwali prędzej niż narysujesz wszystkie kreseczki, a wychodzi ci makaron. Na samym początku myślałam, że się popłaczę, ponieważ to wyglądało jak po prostu spleśniały ser, przynajmniej na tym rysunku, a potem próbowałam z tego wykrzesać zupkę chińską I szczerze mówiąc, nie wiem, to jest po prostu ta kostka makaronu, nie, którą się zalewa. Nie wiem, są takie od Vifona, od Knorra, nie chodzi tutaj o żadne ojakaty czy coś w ten deseń, więc tak. Ucięło mi się kawałek nagrywania, więc jeżeli widzi- widzieliście przeskok w malowaniu tego makaronu, no to dlatego, że spauzowałam nagrywanie, żeby zrobić sobie właśnie herbatkę. Tak, wciąż lecimy z herbatą, wciąż nie piję nic innego. Więc w przerwie na herbatę zapomniałam, że wyłączyłam nagrywanie. I tak dziesięć minut później ogarnęłam, ej, coś tu nie gra. To dlatego był ten przeskok, to jest wina moja, nie sprzętu akurat. Więc tak, przyznajmy się do błędu, dlatego również nienawidzę rysować makaronu, więc jakby ja nie kłamię, po prostu nie cierpię rysować makaronu, ryżu i kaszy, ponieważ są to takie drobne, powtarzające się elementy. Niby to może się meltować wszystko w siebie na rysunku, że część szczegółów zaznaczona, no ale wtedy nie wygląda do końca jak rzecz, którą rysujesz, więc to jest takie dziubdzianie, a ja nie lubię dziubdziać, ja, ja lubię robić moje rysunki dość szybko. Nie jestem typem człowieka, który jest w stanie siedzieć nad jednym rysunkiem dziesięć godzin i ja podziwiam absolutnie wszystkie osoby, które potrafią tak długo siedzieć nad rysunkami i ja nie potrafię. O Boże, mam katar. I na samym końcu dodałam jeszcze takie wystające kluski po bokach i na brzegach, żeby to faktycznie wyglądało jak makaron, a nie jak taka kartka papieru włożona w miskę. Mam nadzieję, że wygląda to jak miska. Dodałam ten cień również za pomocą kolor Dodge, z tego co pamiętam, żeby było, że faktycznie ta wyższa część miski rzuca cień na te kluski w środku. W ogóle jak wy jecie takie zupki chińskie, czy wy zrobicie z nich zupę, czy, czy jecie kluski? To, to też jest dobre pytanie. Ja wiem, że nagle przeszliśmy z cudownych, uroczych, świątecznych rzeczy jak pierogi, szarlotka, do croissanta z Lidla i zupki chińskiej. Trochę nieklimatycznie, ale, ale tak wyszło. Zaczęłam rysować jedzenie i to są pierwsze cztery rzeczy, które narysowałam, więc zgaduję, że tak miało być po prostu. Także wiecie, wszystko co mówiłam się pojawiło, więc lecimy do podsumowanka. Okej, więc tutaj mamy nasz pierwszy rysunek, tu są nasze pierożki. O mój Boże, one wyglądają tak smakowicie, że teraz będę głodna. Dobrze, że jeszcze mam trochę czasu na zjedzenie czegoś, bo mi się przyda. <laughs> Dalej mamy oczywiście nasz piękny kawałek szarlotki i ta szarlotka wygląda również smakowicie. Zastanawiam się w sumie, czy będzie nam dane zjeść szarlotkę. Następnie zjeżdżamy z naszych świątecznych tematów i mamy croissanta z pistacjowym nadzieniem, z pistacjami. Ogólnie był straszny boom na to pistacjowe coś, więc, więc zgaduję, że spóźniłam się znowu parę miesięcy, <laughs> ale narysowałam takiego croissant i wygląda naprawdę smacznie, że też bym go zjadła. No i mamy ostatni rysunek w tym odcinku i jest to są to kluski z zupki chińskiej, po prostu leżące. Nienawidzę rysować makaronu, zarówno takiego spaghettiowego, jak również, o mój Boże, rysowanie świderków. I już mam flashbacki, pomimo tego, że nigdy nie rysowałam świderek, nie? Albo sponczy... To się nie nazywa smyczek grzbiety, tylko te, te, te koronki ozdobne. Och, rysowanie tego masakra. Wielką skalę oczywiście. Więc tak, to były nasze rysunki. Ja wiem, że setup, który tu mamy, nie jest zbyt świąteczny, ale best I can do is wełniany sweter.
Także życzę Wam wszystkim wesołych świąt. Mam nadzieję, że ten filmik naprawdę pojawi się przed świętami. Mam nadzieję, że spędzicie święta cudownie cieplusio z rodzinką, z herbatką i z cudowną atmosferą oraz śniegiem. Ale nie tyle, że trzeba będzie odśnieżać przez pięć godzin. Napiszcie mi, jak Wam minął rok, który rysunek Wam się najbardziej podobał, czy chcecie więcej filmików z rysowaniem jedzenia i czy będziecie wyczekiwać filmiku z podsumowaniem wszystkich rysunków z tego roku. Ponieważ taki, taki filmik planuję, robiliśmy taki rok temu i dwa lata temu, więc w sumie tradycja nakazuje zrobić go jeszcze raz. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję Wam za bycie tutaj przez cały rok, albo krócej, ponieważ hej, całkiem sporo, sporo z Was dotarło tutaj w trakcie roku zapewne. Także dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia i pa pa!